Dlaczego w swoim treningu nie warto wykonywać zbyt wiele wznosów nóg, brzuszków oraz allachów? Wszystkie z nich angażują głównie mięsień prosty brzucha, który odpowiada albo za przyciągnięcie żeber w kierunku miednicy, albo miednicy w kierunku żeber. Jest to najbardziej zewnętrzny ze wszystkich mięśni brzucha. Jednak jego znaczenie dla stabilizacji naszego kręgosłupa jest naprawdę mierne, a można powiedzieć, że nawet na minus. Już tłumaczę dlaczego. Mięsień prosty brzucha można przyrównać do takiego gaduły na spotkaniu firmowym, który wszędzie wścibia nos, próbuje pokazać, że jest aktywny, wypowiedzieć się, ale nie ma nic do powiedzenia i przez to nie pozwala powiedzieć czegokolwiek mądrzejszym ludziom, którzy rzeczywiście mogliby coś wnieść. I taki właśnie jest mięsień prosty brzucha. Przyćmiewa mięśnie skośne brzucha i poprzeczne brzucha, te, które tak naprawdę mają znaczenie. Pierwszy przypadek, w którym mięsień prosty brzucha próbuje dojść do głosu, kiedy nie powinien, jest oddychanie. Kiedy oddychamy, kiedy uczę ludzi oddychać prawidłowo, trenujemy mechanikę oddychania, robimy wdech, potem pełny wydech i przy pełnym wydechu powinniśmy aktywować mięśnie skośne, które ściągną nasze żebra i zmniejszą tak jakby obwód talii. Natomiast włącza się wtedy mięsień prosty brzucha, który te same żebra próbuje ściągnąć po prostu sztucznie w dół. Cały brzuch napina się na twardo i osoba, która ma w ten sposób aktywny mięsień prosty brzucha, zawsze będzie miała problem z otwarciem klatki piersiowej i prawidłową mechaniką oddechu, ponieważ prosty brzucha ściąga nas do dołu, zamykając klatkę piersiową. Dlatego bardzo dużo czasu, kilka tygodni zwykle zajmuje oduczenie się w ogóle napinania tego mięśnia prostego brzucha, żeby on był luźny, żeby się w ogóle nie angażował. To jest praca taka relaksacyjna głównie. Drugim przypadkiem, kiedy dochodzi on do głosu, a nie powinien, jest stabilizacja podczas dużych ćwiczeń typu przysiad albo martwy ciąg. Wszyscy wiedzą, że brzuch trzeba napiąć. Oczywiście to jest wiedza już wszędzie dostępna, tylko po prostu nikt nie wie jak, bo dziewięćdziesiąt procent osób napina właśnie mięsień prosty brzucha. Zgina się na twardo, można dotknąć, zwłaszcza mniej więcej dół brzucha i zobaczyć, że tam jest po prostu twardo napięta kostka. Jeżeli ktoś ma niższy poziom tkanki tłuszczowej, to nawet widać troszkę ten każdy z bloczków naszego sześciopaka. I jest to również nienaturalne, ponieważ wtedy znów zginamy naszą klatkę piersiową, zaokrąglamy lekko kręgosłup lędźwiowy i może doprowadzić do kontuzji. Jak sprawdzić, czy twój prosty brzucha jest nadaktywny? Połóż się na podłodze, ugnij nogi i postaraj się podwinąć swoją miednicę, próbując docisnąć kręgosłup lędźwiowy do, do dołu. Spróbuj to zrobić tylko wciągając lekko dół swojego brzucha, a reszta brzucha powinna być w miarę luźna.
Zauważ, czy po prostu potrafisz to zrobić, dotknij swojego brzucha. Jeżeli potrafisz to zrobić tylko przez napinanie brzucha na twardo, dociskając wtedy swoje lędźwia, tak jakbyś był w początkowej fazie brzuszka, to wtedy znaczy, że dobrze byłoby się tego oduczyć i mieć taką kontrolę, żeby tylko przez wciąganie brzucha, nawet nie napinanie pośladków, ale tylko wciąganie brzucha, być w stanie kontrolować miednicę. To jest najlepszy test, który od razu powie Ci, jaka jest Twoja sytuacja. Jeżeli już umiesz to zrobić, potem możesz spróbować unieść swoje biodra do góry, cały czas trzymając je podwinięte i zobaczyć, czy dalej prosty brzucha się nie spina. Jeżeli się nie spina, to utrudnij sobie i po prostu podnieś biodra na jednej nodze. To już będzie największe wyzwanie, nie ma co tego robić za szybko, ale wtedy na sto procent przekonasz się, że jeżeli twój brzuch jest luźny i ty dalej potrafisz utrzymać podwiniętą miednicę, unosząc biodra w ten sposób, to twój prosty brzucha jest już zrelaksowany i nie ma się czym martwić. Ok, wiemy czego nie robić, to teraz powiedzmy, co robić, bo jednak wszyscy o tym treningu brzucha mówią, każdy chciałby mieć ładny, silny brzuch, wiadomo, nie jest to nic nowego. Otóż świetnym pomysłem na to, jak ćwiczyć swój, swój brzuch, są deski bokiem. Deski bokiem angażują bardziej mięśnie skośne brzucha, a jednocześnie są świetną, świetną okazją, żeby poćwiczyć swoje przywodziciele, jak i odwodziciele. Deska bokiem klasyczna jest jak najbardziej ok, to jest pewniak zawsze, świetna do stabilizacji miednicy. Natomiast warto jest eksplorować dalej i spróbować deski bokiem na jednej nodze, na tej, na tej dolnej nodze. Wtedy ćwiczymy również świetnie nasze odwodziciele i mamy praktycznie gratis trening całego ciała. Potem nie trzeba go rozdzielać na mniejsze kawałki, bo już odwodziciele i mięśnie skośne tam są. Oprócz tego deski bokiem, w których zaczepiasz się górną nogą, na przykład o ławkę. Wtedy ćwiczysz również swoje przywodziciele, które są super ważnymi i niedocenianymi mięśniami, ponieważ też uczestniczą za, e, odpowiadają za wiele ruchów w stawie biodrowym, za rotację w stawie biodrowym. Tak więc te dwie wersje deski są naprawdę korzystne i powinny być głównymi e, akcesoriami w Twoim programie, gdy chcesz ćwiczyć brzuch. Wiele ludzi ma też różnicę pomiędzy jednymi mięśniami skośnymi a drugimi. Deski są świetne, żeby to wyrównać. U większości ludzi często prawy bark jest niżej, prawe żebra są bardziej zapadnięte, więc to lewa strona potrzebuje większej pracy nad mięśniami skośnymi. Tak więc mógłbyś zrobić na przykład, bądź mogłabyś zrobić trzy serie na lewą stronę deski bokiem i na przykład dwie serie albo jedną serię na prawą. To jest bardzo dobry motyw, żeby również wyrównywać swoje ciało i po prostu mięśnie proste brzucha, trening mięśni prostych brzucha ci tego nie da. No i raczej nie uczyni cię funkcjonalną bestią.